Dzień dobry kochani, mamy dzisiaj 18 piątek. Ja się witam z wami z zaparowanej łazienki. Właśnie wyszłam spod prysznica, zrobiłam sobie peeling, teraz sobie zrobiłam maseczkę, także przygotowuję się na wyjazd. Tak w ogóle się zastanawiam, czy robić makijaż na drogę. Zazwyczaj i tak po jeździe samochodem moja teraz nie najlepsza. Tak zaczynamy dzień. Idę teraz zrobić naszą miksturkę, wodę z miodem i z witaminą C. Muszę jeszcze dopakować klapki, bo tego zapomniałam. Tutaj słuchajcie, już moja waliza stoi. Mama przyszła, żeby zmienić wartę z pieskami. Teraz wyjdziemy jeszcze wszyscy razem na spacer, żeby mamie pokazać, jak tam się z pieskami na tej smyczy chodzi, jak się wszystko zapina. Oczywiście pijemy sobie kawkę, mama tutaj ma jakieś bułki, ale ja się tak najadłam. Słuchajcie, zrobiłam taki pyszny omlet, może kiedyś wam go pokażę. Ja się tak najadłam, że na pewno już nic nie wcisnę, tylko kawka. Jesteśmy już w aucie, wyruszamy. Pieski wyprowadzone. Mama, słuchajcie, w ogóle się nie boi z nimi wychodzić. Ma więcej odwagi z tego co widzę, co ja, bo nie bała się, żeby je spuścić ze smyczy, żeby sobie pobiegały. Manek sobie jeszcze wziął elegancki płaszcz na niedzielę. A my dzisiaj, słuchajcie, przyjedziemy do hotelu i zarezerwowaliśmy sobie na 20 spa. Pójdziemy sobie na saunę, do groty solnej. Jedziemy w ogóle do Wisły. Hotel się nazywa jak, Manek?
Hotel
Hotel Wisła Premium. Udało nam się po całkiem fajnej cenie dorwać. Ja mam, słuchajcie, na drogę książkę, tylko nie wiem, czy uda mi się czytać, bo zazwyczaj mi jest niedobrze, jak czytam książkę. No, ale może. Najgorzej jest, słuchajcie, jak się patrzy na dół w telefon. Ale jak książkę sobie czytam pionowo, to nie jest tak źle, więc może mi się uda dokończyć. Zostało mi już kawałeczek dosłownie. Wziąłam sobie też drugą. Ruszamy, słuchajcie, na pewno się też zatrzymamy albo już tam, albo gdzieś na jakieś jedzonko. Słuchajcie, dojechaliśmy. Jesteśmy przed naszym hotelem i będziemy się meldować. Ja się muszę jeszcze trochę ogarnąć. Widzę, że wszystko mi z twarzy spłynęło. Muszę się odświeżyć i pojedziemy sobie chyba na miacho, a potem spa. No dobra, kochani, jesteśmy na miejscu. Pokazuję wam pokój. Jest dosyć spory. Mamy takie jedno duże łóżko. Jest toaletka, jest lustro.
Tutaj jest taki podnóżek. Ciekawe, czy jest, o, w szafie. Są wieszaczki w szafie. Elegancko jest nawet sejf. W ogóle bardzo ładny fotel. Jaki wygodny, jak to będzie fajnie książkę czytać. Idziemy jeszcze zobaczyć widok z okna. Widok też, słuchajcie, jest, jakby nie patrzeć, troszeczkę na górę. Że nie na jakieś wybitne, ale bardzo ładnie. Zapisaliśmy się też na śniadanko. A tutaj, słuchajcie, jest łazieneczka. Bardzo ładna, przyjemna. Z prysznicem, z wielkim lustrem i z fajną lampą. Dzień dobry moi drodzy, mamy dzisiaj sobotę, 19 marca. Ja już jestem gotowa, kamanek się kąpie, zaraz schodzimy na śniadanko. Miałam straszne jakieś sny w nocy i taka się czuję mało wypoczęta i miałam straszne, słuchajcie, sińce pod oczami dzisiaj rano, także poszła pod nie tona korektora. Zrobiłam sobie make-up, no i czuję się już tak w miarę okej. Dajcie znać, jak wy macie ze snami, czy wpływają na wasz nastrój, jak się obudzicie, bo ja wstałam, słuchajcie, z takim niesmakiem, śniło mi się, nie wiem, coś tam o wojnie. Ten sen powinien w ogóle nie zostać <laughs> zapamiętany, ale niestety ja tak często mam, że właśnie pamiętam te jakieś takie bardziej drastyczne sny. A jeśli chodzi o strój dnia, mam na sobie ten piękny sweterek z lumpa, spódniczkę z New Yorkera, grube, grube rajstopy, włożę sobie jeszcze takie podwójne skarpetki, chociaż dzisiaj ma być 10 stopni, ale jak wczoraj wyszliśmy wieczorem, to było zimno, także nawet nie spacerowaliśmy jakoś bardzo. Za to byliśmy w fajnej knajpie, kącik zbójecki, przepyszne pierogi ruskie. Kamanek sobie wziął devolaja z żurawiną i powiedział, że to nie były za bardzo jego smaki, ale mnie bardzo smakował, także ja, słuchajcie, polecam, jeśli jesteście w Wiśle, zajrzyjcie do kącika zbójeckiego. A dzisiaj, słuchajcie, plany są takie, że chyba po prostu pozwiedzamy sobie Wisłę. Na pewno bym chciała do tego parku zajrzeć. To ja kończę moją herbatkę, kamanek wychodzi z prysznica, jestem masakrycznie głodna, śniadanko musi być.
Najbardziej mi się podoba, że jest 10. Dzieciaki tutaj wychodzą na boisku pograć w piłkę. Tam pojeździć na rowerach, takie zajawka, muzyczkę sobie puszczają. Tak powinno wyglądać życie, a nie jakieś tam. Bo tak naprawdę ja bardzo lubię sobie pograć na kompie, ale ostatnio zauważam, że im mniej czasu spędzam na komputerze, tym bardziej czuję, że żyję. <laughs> Bardziej korzystam z życia z pieskami, natura, wychodzę do lasu, coś, lepiej się czuję w ogóle.
Z tymi pieskami, nie?
Nie twierdzę, że to jest złe, no wiadomo, ale jakoś tak miałem taki moment, w którym za długo spędzałem tego czasu właśnie w domu, przy jakimś sprzęcie elektronicznym, telewizorze, przy komputerze i teraz dopiero tak czuję, jaka jest różnica, jak się tak tego nie robi, nie?
Wpłynęło. A wiesz, co mi się wydaje? Że szczególnie ważne jest właśnie w tym okresie takim jesienno-zimowym, żeby tyle wychodzić.
No to prawda, bo wtedy jest mało witaminy D, a teraz, tak, teraz to...
Tak. Endorfiny mimo wszystko się wytwarzają i mózg się lepiej dotlenia.
No to prawda. Także polecamy wam aktywność. Korzystajcie z każdej okazji, żeby nie siedzieć w chałupie.
Strzelnica.
A my idziemy do amfiteatru.
Kochani, połaziliśmy sobie trochę po centrum i po tym parku Kopczyński. Teraz ruszamy na wodospady, zobaczyć wodospady. No, pokazuje nam 14 km 24 minuty, a potem sobie jeszcze pójdziemy na jakiś obiadek. No i ogólnie jest przepiękna pogoda, ruszamy dalej.
Witajcie kochani, mi już z hotelu. Mamy godzinę 18:16, a ja mam 18 tysięcy kroków na liczniku i w ogóle dzisiaj myślałam, że no nie dam rady. Chcieliśmy iść na ten wodospad, co widzieliście na pięknych przebitkach, że udało nam się tam dojść, ale słuchajcie, pokazywało nam na początku trasę 23 minuty, a my finalnie łaziliśmy ile kamanek? O 12 chyba 20 żeśmy wyszli, o 15:30 chyba skończyliśmy łażenie, nie?
Mhm.
Czyli łaziliśmy non-stop 3 godziny. I to pod górę, z górki, w śniegu. Naprawdę te warunki nie były łatwe. A, no i jeszcze była taka historia, że zostawiliśmy sobie samochód na górze, na takiej zatoczce, bo no nie było jak wejść na szlak, wjechać autem. A ja myślałam, że gdzieś tam do tych wodospadów da się podjechać blisko autem. No ale się okazało, że się nie da. Pokazało nam na nawigacji, na Google Mapsach, że można tam przejść pieszo 23 minuty. Ale to się nie szło, słuchajcie, 23 minuty. I jeszcze nam te mapy wariowały. Ciągle pokazywały nam inną drogę. Co ja tam dzisiaj przeżyłam, to moje. Oczywiście ten wodospad był przepiękny. Myślałam sobie, że nie będę już wracać przez te śniegi, bo naprawdę było ślisko. My, jak widzieliście, <laughs> nie byliśmy jakoś super ubrani na wspinaczkę po górach. Ja w ogóle byłam w spódniczce, w butach, dobrze, że włożyłam takie trochę cięższe buty, które się tak bardzo nie ślizgały, bo jakbym poszła sobie w adidaskach, to w ogóle bym tam nie brnęła może. Że ja nie chciałam wracać tą drogą, Którą żeśmy przyszli do tych wodospadów, bo naprawdę było ślisko. No i powiedzieliśmy sobie z Kamankiem, że pójdziemy naokoło szosą, asfaltem, bo asfalt już był bez śniegu, nie był oblodzony, także spoko się po nim szło. Okazało się, że jak wyszliśmy, no to jeszcze mieliśmy 3 czy 4 km do naszego autka, tam gdzie zostawiliśmy go w zatoczce. Więc co zrobiliśmy? Złapaliśmy stopa. Na szczęście dobrzy ludzie się zatrzymali.
Zgarnęli.
Zgarnęli nas i okazało się, słuchajcie, że to była taka para, w której dziewczyna nawet pracowała w naszej miejscowości, więc świat jest mały, to było niesamowite, ale jak słuchajcie, nas odwieźli, jak wsiadłam do tego auta, to zaczęłam ryczeć ze szczęścia, <laughs> że już nie muszę iść. Uszło ze mnie, bo już myślałam, że my nie dotrzemy do tego samochodu. To miało być, słuchajcie, 20 minut, a łaziliśmy non-stop 3 godziny. I to pod górę. Pod górki, a ja, słuchajcie, nie jestem w najlepszej kondycji, także to już pewne. Po powrocie zapisujemy się na siłownię i wracamy. I robimy formę, żeby na takie okoliczności mieć trochę więcej siły. A nam już dzisiaj tylko zostaje, słuchajcie, strefa relaksu, spa. Muszę się wygrzać, bo jak przyszliśmy z tej naszej wycieczki, to wzięłam taki gorący prysznic, ale potem mnie normalnie tak telepało, bo podczas wchodzenia tak się zagrzałam, że po prostu rozpięłam sobie kurtkę, zdjęłam czapkę. Trochę, słuchajcie, się też spociłam. Więc zimny wiatr tutaj. Ja mam mokre włosy praktycznie od tego chodzenia w czapce. Nie wiem, jak to się skończy, więc Kamanek mówi, że najlepiej iść się wygrzać na saunę, także chyba tak zrobię. Wezmę sobie może książkę, bo tam można posiedzieć też w takiej grocie solnej. Myślałam, że będziemy na tym wyjeździe po prostu się tylko obijać tutaj po rynku, po knajpach, wejdziemy sobie na kawkę, wejdziemy sobie na obiad, na kolację, a tu się okazało, że jak zwykle mieliśmy przygody. Jestem tak wymięta już dzisiaj, <laughs> że to jest, słuchajcie, niesamowite. My odezwiemy się do Was już jutro. Jutro mamy chrzciny, także musimy trochę wcześniej wstać. Myślę, że wyruszymy sobie tak o 10. W zasadzie, słuchajcie, odżyłam dopiero teraz, jak zjadłam, jak napiłam się grzanego wina, bo wcześniej nawet mi się nie chciało gadać, nawet mi się nie chciało tego aparatu wyciągać. Tylko siedziałam i tak drżałam z zimna. Wzięłam sobie tego wielkiego kotleta, wzięłam sobie grzane winko i teraz już się czuję o niebo lepiej. Ja tu się z Wami dzisiaj pożegnam, a my widzimy się już jutro.